Piotrek, Iza, zaloguj się. Dziewczyny, Justyna.
Jeśli chodzi o przyszłość, to nie wiemy, jaka będzie i nie wiemy, co przyniesie. Ale wiemy na pewno, że ważnych będzie dla nas kilka spraw. Przede wszystkim chcielibyśmy bardziej skupić się na pasjach, talentach i zdolnościach naszych uczniów. Każdy je ma, ale nie każdy o tym wie. Odkrywanie, pielęgnowanie i rozwijanie talentów będzie nadal naszym zadaniem i powołaniem.
Znów ziemi jest tak, na wiosnę i wiele spraw. Urosło znów szkolny czas, podróży jak dawniej, tak i dziś. Jasia i Małgosię by ponownie poproszę. Edukacja, wychowanie, takie było ich zadanie.
Potem więc napisał zaraz, jakich mu potrzeba ludzi. Myślał, dumał, kalkulował, bardzo przy córce na
Ale to już było i głośniej za nami. Choć papierach tak przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.